Ja to mam dobrze. Kawka tutaj podana. Zamiesza mi nawet Liwia, tak?
Orzeszki.
Orzeszki.
Mandarynka.
Ale ty dbasz o mamusię. Dużo mleczka dałaś, tak? <laughs> Nic się nie stało. A Figa? A Figa się cieszy chyba, że dywan mamy. Co, Figa? Figunia. Dzień dobry, ze Złotoryi. Słuchajcie, zahaczyłam już o jeden sklep, bo myślałam, że będą pączki z pistacjami i specjalnie byłam już tam o 7:25 jakoś i niestety się spóźniłam. Uderzam na drugą piekarnię i idę dzisiaj do fryzjera. Wielkich zmian nie będzie, będziemy po prostu podciągać moje włosy doczepione. Już się nie mogłam doczekać, bo już mi trochę odrosły. No ale dzisiaj będzie zrobione i znowu spokój na ładnych, ładnych kilka tygodni.